Cześć, witajcie. Dzisiaj szybka aktualizacja z kukurydzy ponad lasem. Tak szybko przejdę się przez te pole, aby pokazać. Kukurydza no ładna. Tutaj nawet ładnie wyrosła. Tam to pewnie ze trzy, ponad trzy metry ma kolba. No też daje radę. Tylko co z tego, jak tutaj jak tutaj zwierzyna to męczy. O, kolba jest ładnie zaziarniona od spodu. O, tutaj na górze parę brakuje, ale, ale tak jest ładna naprawdę kolba. Tylko że co z tego, jak tu mi całe pole wygląda w ten oto sposób. Teraz tędy już nie będę szedł poprzek. Ale właśnie tu, tam widać. Ja tego kamera, kamerka nie odda. Ale właśnie, o, kolejny taki plac. Tu kolejny, tam dalej. Przez rządki było widać kolejny. O, tu właśnie widać, o tam wytłuczone. Całe pole. Praktycznie. Widzicie, o tu. Ja tam tędy szłem, to nie było widać. Znaczy ja widziałem przecież te. A tutaj o, wywalone. I co poradzić? No jak mówię, no kolby. No w miarę, w miarę ładne są, nie ma co powiedzieć. Ale co z tego, jak, jak tutaj już ją młócę, że tak powiem.
No nie, niewielkie, niewielkie pole, tutaj hektar trzydzieści jest. I cóż, no. Zapowiada się miła, bardzo miła współpraca z panami myśliwymi. Jak mówię, bardzo miła. Już na samą myśl dosłownie o tej współpracy przy szacowaniu normalnie aż uśmiech nie znika mi z ust. Uśmiech nie znika mi z ust, także zresztą pewnie to nie tylko u nas, tylko wszędzie jest to samo. No i co zrobisz? A nic nie zrobisz. Jest jak jest. Dobrze, tutaj można się wspomóc dronem, oblecić to z góry, pokazać, bo przecież panowie szacujący nie mają żadnych, miarkę mają i z tą miarką mierzą, także no pozdro dla nich, jak to oni by tu chcieli to wszystko wymierzyć, jak to w ogóle znaleźć się tutaj. Ale tak jak mówię, można to też w inny sposób zrobić i trzeba będzie tak to zrobić. Mówię, no przez całe pole są. I tak jak widzicie, tutaj jest piąta i tam nawet bliżej lasu jest szósta klasa. A mimo to kukurydza dzisiaj mamy siódmego września. Jeszcze tu jest zielona. Ładnie ozielona. Trzyma się liście, nie cierpi suszy. W zeszłym roku ósmego była już zbierana i to ósmego już miała tam nawet poniżej dwudziestu procent wilgotności. Tutaj jest troszkę suchsza, ale tutaj z innej przyczyny. Tutaj nie wiem, czy widać, tu jest dosłownie no, piaskownia była kiedyś. No i cóż poradzić, tak jak mówię, no nie nagrywałem wam tutaj. O, tutaj też tak jak gdyby, o, przepraszam was za szumy, na pewno będą ostre szumy, ale tutaj gdzie, gdzie drzewa zasłaniają, no to od razu widać po kukurydzy jest dużo, dużo niższa. I tak jak mówię, no cóż, cóż poradzić, tutaj kukurydza dalej. No jeszcze, jeszcze pewnie z miesiąc będzie do zbiorów. Tak podejrzewam, a jak to będzie, to się okaże. Ale te szkody Tak jak mówię, już uśmiech z mojej twarzy nie znika na samą myśl. Tak jak widać tutaj. Tak to wygląda. Mówię, no przepraszam was, że nie nagrywałem tego częściej, ale po prostu nie miałem czasu. Kukurydza, jak to kukurydza, niektórzy zasieją i później przyjadą, chwast zrobią i przyjeżdżają kosić. I u mnie też praktycznie można by powiedzieć, że w tym roku tak to wyglądało, bo naprawdę bardzo mało czasu jej poświęciłem. Tutaj kolejne pole z kukurydzą. No i tutaj na tym polu też, tak jak gdyby tam dalej są wytłuczone. Ale tak jak mówię, no jak na to klasę gleby, to kolby naprawdę są ładne. No plon się okaże, jak się będzie kosić, ale tu jeszcze jest zielone. Także tutaj z tej strony jakoś bardziej suche, ale tutaj też jest taki plac takiej totalnej wydmy tam w środku, tak jak gdyby. I cóż, tutaj na szczęście z tej strony jakby do wsi nie widzę, nie widzę takich strat, żeby były wytłuczone. A tutaj, no tak jak widać, no las jest dookoła. Tu jest las, tu jest las. No, niestety, ale no takie mam warunki. No i tak się gospodarzy. Oh. Ten filmik będzie taki bez większego przesłania. Trochę gdybania, ale no cóż, no poradzić. No. Pokazuję wam, jak jest. Kolejny filmik będzie pewnie już ze zbiorów, albo z jakiegoś podsumowania zbiorów, ale cóż, myślę, że to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.